Cześć! W tym odcinku przedstawię wam dziesięć zaskakujących faktów o świecie, których nie dowiesz się w szkole. Zanim jednak zaczniemy, partnerem odcinka jest książka Liczby nie kłamią, z której zaczerpnąłem fakty do tego odcinka. Profesor Vaclav Smil przedstawia w niej siedemdziesiąt jeden rzeczy, które trzeba wiedzieć o świecie. Dowiecie się z niej między innymi, jak daleko mogą zajść Chiny, co jest bardziej szkodliwe dla środowiska, twój samochód czy twój telefon oraz więcej na temat wszystkich dziesięciu faktów z tego materiału. Zaczynamy. Numer dziesięć. Jaki jest najlepszy wskaźnik jakości życia? Najczęściej używanym miernikiem jakości życia w danym kraju jest wysokość P K B per capita. Wskaźnik ten pozwala stworzyć ogólny ranking państw, ale nie mówi wszystkiego o życiu w danym kraju. Przykładowo, P K B może rosnąć pomimo tego, że w kraju nasila się przemoc i rosną wydatki na pilnowanie porządku publicznego. Alternatywnym miernikiem jakości życia stosowanym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku jest tak zwany wskaźnik rozwoju społecznego. Uwzględnia oczekiwaną długość życia w momencie narodzin, osiągnięcie edukacyjne, a także wysokość dochodu narodowego brutto per capita. Vaclav Smil proponuje jednak spojrzeć na inny wskaźnik, współczynnik umieralności niemowląt, czyli liczbę zgonów niemowląt w ciągu pierwszego roku życia na tysiąc urodzeń żywych. Jak przeczytamy w książce Liczby nie kłamią, śmiertelność niemowląt jest tak istotnym wyznacznikiem poziomu życia w danym kraju, ponieważ osiągnięcie niskiej liczby zgonów nie jest możliwe bez spełnienia szeregu warunków kluczowych z punktu widzenia jakości życia mieszkańców, dobrego ogólnego poziomu opieki zdrowotnej, prawidłowego odżywiania matek i dzieci, odpowiednich warunków mieszkaniowych i sanitarnych. Aby warunki te mogły zaistnieć, konieczne jest adekwatne finansowanie ze środków publicznych i prywatnych, właściwa infrastruktura, jak również odpowiednio wysokie dochody mieszkańców danego państwa. Wystarczy spojrzeć na to, że w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w Europie Zachodniej i Stanach współczynnik zgonów niemowląt wynosił od dwustu do trzystu na tysiąc urodzeń żywych, a sto lat później na Zachodzie współczynnik ten kształtował się już na poziomie od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu. Numer dziewięć. Czy można zjeść cały gatunek? Wymieranie gatunków zazwyczaj kojarzy nam się z kłusownikami czy nadmierną eksploatacją zasobów przyrody. Okazuje się, że winny może być także nasz apetyt, a najlepszym przykładem jest tuńczyk błękitny. Okazały gatunek tuńczyka, którego dorosłe osobniki osiągają długość ponad trzech metrów i mogą ważyć nawet sześćset kilogramów. Nie jest to oczywiście ten tuńczyk, którego dostaniecie w puszkach. W dwa tysiące dziewiętnastym za ważącego dwieście siedemdziesiąt osiem kilogramów tuńczyka błękitnego zapłacono ponad trzy miliony dolarów. To prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych za kilogram. Globalny połów wszystkich trzech podgatunków tuńczyka błękitnego wynosi obecnie około siedemdziesiąt pięć tysięcy ton rocznie. osiemdziesiąt procent światowego połowu tej ryby konsumuje się w Japonii, gdzie często staje się składnikiem sushi. Jak pisze Vaclav Smil, państwa, których floty rybackie prowadzą połowy na największą skalę, wielokrotnie oponowały przeciwko jakimkolwiek znaczącym ograniczeniom kontyngentów połowowych. W tej sytuacji jedynym sposobem na zapewnienie najbardziej zagrożonym gatunkom ryb długoterminowego przetrwania jest wprowadzenie zakazu handlu tymi rybami. Jednak całkiem możliwe, że na obecnym etapie nawet wprowadzenie całkowitego zakazu połowów tuńczyka błękitnego na Morzu Śródziemnym i północno-wschodnim Atlantyku nie zdołałoby już zapobiec załamaniu się populacji tego gatunku na obu tych łowiskach. Numer osiem. Odkrycia pierwszej wojny światowej. Pomimo tego, że w wyniku pierwszej wojny światowej zginęło ponad czternaście milionów ludzi, za moich czasów szkoły nie poświęcały jej zbyt wiele uwagi. Na lekcjach uczyliśmy się głównie o tym, że na polach bitwy po raz pierwszy pojawiły się czołgi, używano gazów bojowych, a samoloty i sterowce wykonały pierwsze naloty bombowe. Profesor Smil wspomina o jeszcze jednym niezwykle ważnym odkryciu, czyli opracowaniu metody bezpośredniej syntezy amoniaku, wykorzystywanego do produkcji nawozu. Pozwoliło to Niemcom przez cztery lata prowadzić wojnę na dwa fronty, pomimo morskiej blokady kraju. Dzięki temu Niemcy zdołały zastąpić niedostępny surowiec samodzielnie wytwarzanym zamiennikiem. Dlaczego to takie ważne? Potrzeby żywnościowe rosnącej światowej populacji sprawiły, że syntetyczny amoniak zaczęto produkować na masową skalę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku było to pięć milionów ton, a w ostatnich latach już około sto pięćdziesiąt milionów ton. Bez tego przełomowego odkrycia zwielokrotnienie plonów podstawowych zbóż i wykarmienie dzisiejszej populacji świata nie byłoby możliwe. Numer siedem. Jak bezpieczne jest latanie? W trakcie każdej podróży samolotem znajdziemy przynajmniej jedną osobę, która panicznie boi się latać. Dobra, nie jest to fakt naukowy, ale dobrze pasuje do dalszej historii. Sam kilka razy siedziałem obok osób ciężko znoszących loty, ale czy jest się czego bać? Najlepiej spojrzeć na statystyki, choć wiem, że nie zawsze to wystarczy, żeby pokonać swoją fobię. Każda katastrofa lotnicza jest długo nagłaśniana przez media. Na przykład w dwa tysiące czternastym roku doszło do czterech głośnych katastrof samolotów pasażerskich. Dwie z nich dotyczyły samolotów linii Malaysia Airlines. Czy był to wyjątkowo zły rok? Smil powołuje się na dane firmy Ascent, która zajmuje się monitorowaniem wypadków z udziałem statków powietrznych. W dwa tysiące czternastym wskaźniki dotyczące wypadków samolotów pasażerskich były najlepsze w historii. Firma ta jednak nie uwzględniła zestrzelenia samolotu pasażerskiego przez separatystów nad Ukrainą. Jednak nawet biorąc go pod uwagę, wskaźnik wypadków lotniczych w dwa tysiące czternastym wzrośnie do trzech na milion lotów, a kolejne lata okazały się pod tym względem jeszcze lepsze. Jak przeczytamy dalej, w dwa tysiące siedemnastym na wszystkich trasach krajowych i międzynarodowych przewieziono ponad cztery miliardy pasażerów. Odnotowano przy tym zaledwie pięćdziesiąt śmiertelnych ofiar wypadków z udziałem samolotów pasażerskich. Dla porównania, w dwa tysiące dziewiętnastym na drogach w Polsce zginęło prawie trzy tysiące osób, a rannych zostało ponad trzydzieści pięć tysięcy. Dlatego pamiętajcie, by jeździć ostrożnie i rozglądać się na pasach, a w samolocie będziecie raczej w dobrych rękach.
Numer sześć. Marnotrawienie żywności. Według Organizacji Narodów Zjednoczonych co roku na świecie marnuje się jedna trzecia żywności nadającej się do spożycia. W Polsce mowa o niemal pięciu milionach ton żywności rocznie. W większości zamożnych krajów na rynek trafia zbyt dużo żywności. Koszt ponosi nie tylko środowisko, na marne idą znaczne nakłady pracy. W Wielkiej Brytanii wyrzuca się co roku dziesięć milionów ton żywności o łącznej wartości około stu miliardów złotych, przy czym jedynie trzydzieści procent tej masy stanowią odpady niejadalne, jak skóra, kości czy obierki. Oznacza to, że aż siedemdziesiąt procent wyrzucanej żywności nadawałoby się do spożycia. Nie lepiej jest w Stanach, gdzie marnuje się około czterdzieści procent żywności, a skala tego problemu zdaje się stale rosnąć. Warto jednak dodać, że marnotrawienie żywności to jednak nie tylko problem krajów wysoko rozwiniętych. W krajach Afryki subsaharyjskiej do największych strat w żywności dochodzi, zanim jeszcze dotrze ona do konsumentów. Powodem jest przede wszystkim efekt złych warunków magazynowania lub braku dostępu do sprzętu chłodniczego. Numer pięć. Dlaczego się pocimy? Mieszkańcy pustyni Kalahari polują w porze suchej na różne gatunki antylop i potrafią doścignąć nawet gnu czy zebrę. W Australii niektórzy aborygeni są w stanie dogonić uciekającego kangura. Niektórzy twierdzą wręcz, że jesteśmy urodzeni do biegania długich dystansów. Wśród naszych zalet można by wymienić wyprostowaną sylwetkę, duże mięśnie pośladkowe i przede wszystkim możliwość pocenia się całą powierzchnią ciała. Jak zauważa Vaclav Smil, kilkadziesiąt tysięcy lat temu w Afryce nasi przodkowie, zanim jeszcze nauczyli się posługiwać bronią miotaną, umożliwiającą zabijanie na odległość, mogli pozyskiwać mięsny pokarm na jeden z dwóch sposobów, żywiąc się resztkami pozostawionymi przez większe drapieżniki albo ścigając i dopędzając zwierzynę. Jedną z naszych największych zalet jest nasza zdolność do regulowania ciepłoty ciała, dzięki której możemy robić coś, czego nie potrafią chociażby lwy, pokonywać biegiem długie dystanse nawet w pełnym słońcu. Wszystko dzięki wydajności naszych gruczołów potowych. Poza tym, jak dodaje Smil, mamy jeszcze jedną przewagę nad innymi zwierzętami. Nie musimy od razu uzupełniać wody, którą tracimy podczas wysiłku fizycznego. Nasze organizmy są w stanie sprawnie działać pomimo znacznego odwodnienia, pod warunkiem, że nawodnimy się odpowiednio kolejnego dnia. Nawet jeśli antylopa na początku potrafiła uciekać naszym przodkom, to w końcu doganiali ją na długim dystansie. Numer cztery. Niesamowita dekada. Wiecie, co łączy kasę fiskalną, recepturę Coca-Coli, automat sprzedający na monety i współczesną wersję roweru? Wszystkie powstały w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Vaclav Smil nazywa ten okres najbardziej płodnym w innowacje okresem w dziejach ludzkości, głównie ze względu na elektryczność i silnik spalinowy. Tutaj najlepiej chyba będzie zacytować książkę, w której autor opisuje dzień mieszkanki dużego amerykańskiego miasta, która rano wypija filiżankę kawy Maxwell House, wprowadzonej do sprzedaży w osiemdziesiątym szóstym i zastanawia się nad przyrządzeniem porcji swoich ulubionych naleśników Aunt Jemima, sprzedawanych od osiemdziesiątego dziewiątego.
Ostatecznie jednak decyduje się zjeść na śniadanie płatki owsiane Quaker Oats, które trafiły na sklepowe półki w osiemdziesiątym czwartym. Następnie prasuje bluzkę żelazkiem elektrycznym, opatentowanym w osiemdziesiątym drugim, używa antyperspirantu wprowadzonego na rynek w osiemdziesiątym ósmym, ale nie może spakować lunchu, bo skończył się jej zapas torebek z brązowego papieru, którego produkcję skomercjalizowano w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Można by jeszcze wspomnieć o drzwiach obrotowych, wielopiętrowym drapaczu chmur czy powstaniu dziennika Wall Street Journal, a to i tak nie wszystko, co wymyślono w trakcie tej niesamowitej dekady. Numer trzy. Zagłada słoni. Możliwe, że tuńczyk błękitny to nie jedyny gatunek, który wkrótce może zniknąć z powierzchni naszej planety. Jak podaje Vaclav Smil, według najbardziej wiarygodnych szacunków na początku dziewiętnastego wieku na kontynencie afrykańskim mogło żyć maksymalnie dwadzieścia siedem milionów tych zwierząt, przy czym faktyczna ich liczba wynosiła prawdopodobnie około dwadzieścia milionów. Obecnie populacja słoni w Afryce liczy znacznie poniżej miliona osobników. Główną przyczyną jest handel kością słoniową. Mniej więcej do tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku eksport tego surowca z Afryki utrzymywał się na poziomie około stu ton rocznie. Kość słoniowa była wykorzystywana między innymi do produkcji biżuterii czy klawiszy do fortepianów. Niestety, popyt na kość słoniową stale rósł. W dwudziestym wieku wywieziono co najmniej czterdzieści tysięcy ton kości, co wymagało zabicia przynajmniej dwunastu milionów słoni. Współcześnie wcale nie jest lepiej. W Chinach popyt na kość słoniową nie słabnie. Między dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące czternastym liczba słoni w Mozambiku zmniejszyła się o połowę, do dziesięciu tysięcy osobników. W tym samym czasie w Tanzanii zabito ich ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy. Winne są między innymi Chiny, gdzie kość słoniowa była niezwykle popularna. Na tyle, że pod koniec dwa tysiące siedemnastego władze pod presją społeczności międzynarodowej zakazały handlu i przetwarzania tego surowca. Numer dwa. Wzrost ilości danych. Przyzwyczailiśmy się do tego, że filmy, gry czy muzykę mamy na wyciągnięcie ręki. Wystarczy tylko odpalić Spotify, by posłuchać ulubionego albumu. Ale czy on zawsze tam będzie? Niestety nie jest to takie pewne. Już częste są sytuacje, w których gry znikają ze sklepów Apple czy Androida. Wydawcom nie opłaca się po prostu dalsze wspieranie tytułów i przygotowywanie kolejnych aktualizacji lub utrzymywanie serwerów. Dlatego jeśli na emeryturze będziecie chcieli odpalić swoje stare PlayStation cztery, najprawdopodobniej będziecie zmuszeni do grania bez żadnych update'ów, zakładając oczywiście, że gry będziecie mieli na płytach. Każdego roku wzrasta tempo generowania danych. Vaclav Smil przywołuje badanie z firmy Domo, z którego wynika, że w dwa tysiące osiemnastym roku użytkownicy internetu w samych tylko Stanach Zjednoczonych w ciągu każdej minuty pobierali strumieniowo dziewięćdziesiąt siedem tysięcy godzin filmów i seriali z platformy Netflix. Odtwarzali niemal cztery i pół miliona nagrań wideo udostępnionych przez serwis YouTube. Ponad osiemnaście milionów razy sprawdzali prognozę pogody na stronie Weather Channel, a także ściągali ponad trzy biliardy bajtów innych danych internetowych.
Bilion bilionów bajtów. Taką ilość danych wygenerujemy w ciągu najbliższej dekady. Ich zliczanie będzie sprawiało coraz większe trudności. I tu pojawia się pytanie, jakie dane powinny być magazynowane w nieskończoność? Jaki jest optymalny okres ich przechowywania? Czy jeśli nasze prawnuki będą chciały przygotować magisterkę o serialach Netflixa, czy będą one w ogóle dostępne? Numer jeden. Oczekiwana długość życia. Światowy rekord długości życia, sto dwadzieścia dwa lata, należy do Jean Clément, francuski zmarłej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Druga najstarsza osoba na świecie zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym w wieku stu dziewiętnastu lat. Od tamtej pory żadnemu człowiekowi nie udało się przekroczyć granicy stu siedemnastu lat. Jak pisze Vaclav Smil, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku średnia oczekiwana długość życia, liczona łącznie dla kobiet i mężczyzn, wynosiła około czterdzieści lat w większości krajów Europy, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Japonii. Od tamtej pory mogliśmy obserwować imponujący, niemal idealnie liniowy wzrost tej wartości, który sprawił, że obecnie jest ona niemal dwukrotnie wyższa. We wszystkich społeczeństwach kobiety żyją dłużej od mężczyzn. Pomimo tego, że w drugiej połowie dwudziestego wieku długość życia w zamożnych krajach wydłużała się o trzydzieści cztery dni rocznie, to wszystko wskazuje na to, że tendencja ta będzie musiała zniknąć. Niektórzy liczą na to, że naukowcom uda się zatrzymać proces starzenia, choć dla mnie perspektywa nieśmiertelnych bogaczy jest raczej scenariuszem rodem z horroru. Na koniec jeszcze dodam, że jeśli wasi przodkowie dożyli setki, niekoniecznie czeka was to samo. Szacowana odziedziczalność długości życia nie jest szczególnie wysoka i wynosi od piętnastu do trzydziestu procent. I to już wszystko na dziś. Jakie fakty na temat świata każdy z nas powinien znać? Dajcie znać w komentarzach, kto wie, może zrobię z tego odcinek z faktami od widzów. Poza tym, jeśli interesują was fakty o świecie, to nie zapomnijcie sięgnąć do książki Liczby nie kłamią. Dowiecie się z niej między innymi, ilu ludzi potrzebnych było do zbudowania piramidy Cheopsa, czemu samochody elektryczne nie są jeszcze tak dobrym rozwiązaniem i dlaczego Ziemię możemy nazywać planetą krów. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!